Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Dzień dobry Państwu, jest 19 listopada 2024 roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest Energy Drink, codzienny przegląd informacji sektora energetycznego. Oto informacje, które przygotowałem dla Państwa dzisiaj. Zaczynamy od informacji dnia, to zemsta uranowa Rosji. Rosjanie blokują dostawy uranu do Stanów Zjednoczonych. To surowiec niezbędny do produkcji paliwa jądrowego do takich elektrowni, które mają stanąć także w Polsce. Kreml wprowadził zakaz eksportu uranu do USA od 15 listopada w odpowiedzi na plan stopniowego ograniczenia importu tego rodzaju rozpisany przez Departament Energii USA w sierpniu 2024 roku. Ten ruch bywa wiązany z głośną zgodą Amerykanów na wykorzystanie ich broni dalekiego zasięgu przez Ukrainę poza jej terytorium, a zatem na terenie Rosji. Komiersant ustalił jednak, że zakaz był przygotowywany od dłuższego czasu, a państwowy Rosatom był na niego przygotowany. Rząd rosyjski miał postawić ten temat pod obrady jeszcze we wrześniu. Ustawa o ograniczeniu importu uranu z Rosji podpisana przez prezydenta Joe Bidena w maju 2024 roku została poparta jednogłośnie przez Senat. Weszła w życie w sierpniu i obowiązuje do 2040 roku. Polega na stopniowej obniżce importu wzbogaconego uranu z Rosji na mocy wyłączeń do 1 stycznia 2028 roku, kiedy mają zostać wycofane. World Nuclear News przytacza dane Departamentu Energii USA, z których wynika, że elektrownie jądrowe w Stanach sprowadziły 51,6 miliona uranu w 2023 roku, z tego 27% pochodziło z Kanady, 22% z Australii i 22% z Kazachstanu. Jednakże usługi wzbogacenia uranu pochodziły w 27% z Rosji. Amerykanie zapewnili sobie sami 28% takich usług. Firmy amerykańskie jak Westinghouse rozwijają własny cykl paliwowy i zastępują rosyjskie paliwo własnym, m.in. w reaktorach europejskich, w Czechach oraz na Ukrainie. Polska pragnie mieć co najmniej 3 reaktory AP1000, które mają być zaopatrywane w paliwo Westinghouse, pierwszym obiektem zaplanowanym na 2035 rok. Czas na pozostałe informacje. Dziś rząd ma się zająć projektem mrożenia cen energii w całym 2025 roku, już bez bonu energetycznego.
Rusza tydzień sejmowy. Będzie trwał od 19 do 22 listopada. Komisja Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej planuje na 19 listopada rozpatrzenie informacji na temat podjęcia niezbędnych zmian legislacyjnych mających na celu umożliwienie polskim marynarzom zatrudniania przy budowie oraz obsłudze morskich farm wiatrowych oraz w polskim przemyśle offshore. 21 listopada Komisja do Spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych w Sejmie zapozna się z sytuacją w Orlenie oraz pozna plany inwestycyjne przedstawione przez Ministerstwo Aktywów Państwowych. Prezes Polskich Sieci Elektroenergetycznych Grzegorz Anisimowski ostrzega w rozmowie z Money.pl, że wprowadzenie systemu ETS-2 przyspieszy elektryfikację gospodarki, zwiększając lukę wytwórczą. Postuluje opóźnienie jego wdrożenia o co najmniej 5 lat. Jadwiga Emilewicz i Krzysztof Bosak wystąpili na konferencji Energy Security for Central and Eastern Europe. Zgodzili się, że Polska pomimo planu wygaszania potrzebuje rezerwy węglowej w postaci kopalń gotowych do wznowienia wydobycia ze względów bezpieczeństwa. Według niemieckiego Instytutu Fraunhofera jest możliwość zaspokojenia całego zapotrzebowania Europy na wodór z wykorzystaniem lokalnej produkcji, morskich farm wiatrowych na Morzu Północnym, paneli w Hiszpanii oraz magazynów gazu. Zapotrzebowanie ma sięgnąć 700 do 2800 terawatogodzin w 2050 roku. Będzie potrzebne 300 do 1067 gigawatów mocy elektrolizerów. Powinny zatem powstać tam, gdzie jest tania energia ze źródeł odnawialnych, by słać wodór wodorociągami do centrów zużycia. Potrzebne jest także do 300 terawatogodzin magazynów energii do stabilizowania zmiennej podaży OZE. CNN podaje, że nieznani sprawcy zniszczyli kable internetowe między Niemcami i Finlandią oraz Litwą i Szwecją na Morzu Bałtyckim. Trwa śledztwo w tej sprawie. Ministerstwa Spraw Zagranicznych Finlandii i Niemiec obawiają się działań hybrydowych. Polska prezydencja ma mieć wśród priorytetów ochronę infrastruktury krytycznej. The Guardian donosi, że okręty Francji i Wielkiej Brytanii eskortowały statek szpiegowski Rosji o nazwie Jantar z wód Irlandii po tym, jak przyglądał się infrastrukturze krytycznej na tym akwenie. Pojawiły się obawy o bezpieczeństwo tamtejszych kabli internetowych, bo w Dublinie znajdują się siedziby Google i Microsoft. Pojawiają się kolejne sygnały o farbowanym gazie z Rosji. Trwają rozmowy o swapach na dostawę gazu z Azerbejdżanu przez Ukrainę, który byłby dostarczany fizycznie z użyciem wolumenu rosyjskiego. Według The Telegraph okazją jest szczyt klimatyczny COP29. Pożar jednego konwertera na brzegu zatrzymał wydobycie gazu i ropy na złożu Johan Sverdrup w Norwegii. Ropa podrożała o $2 i kosztuje niecałe $74 za Brent. Johan Sverdrup zapewniał w październiku 755 tysięcy baryłek dziennego wydobycia ropy.
Gazprom zajął pierwsze miejsce w rankingu Forbes pod względem skali inwestycji w Rosji. Wydał 2,5 biliona rubli w 2023 roku. 1 dolar to około 100 rubli, więc skala inwestycji rośnie razem z inflacją. Kreml przelewa tam krwawicę, która jest coraz rzadsza, a zwrot do Azji nie idzie. Bloomberg podaje, że Korea Północna może wysłać do 100 tysięcy żołnierzy w celu wsparcia Rosji podczas inwazji na Ukrainie. To jeden z tematów szczytu G20 w Brazylii trwającego od 18 do 19 listopada. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następne oczywiście już jutro. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.